To było niezwykle wzruszające spotkanie. Miejska Biblioteka Publiczna gościła Sybiraków promujących książkę Ocalić od zapomnienia. Do tej pory wspomnienia leszczyńskich Sybiraków wydawane były przez miasto Leszno w zeszytach. Ukazało się 6 publikacji. Na 2020 rok planowana była kolejna, jednak pandemia pokrzyżowała te plany. Prezes Leszczyńskiego Oddziału Związku Sybiraków marzyła o tym, by kolejne wydanie wspomnień ukazało się w formie książki. Wczorajszy wieczór był dowodem na to, że marzenia się spełniają.
To było moje marzenie i ja tak myślę, że wszystkich Sybiraków, żeby zostawić o sobie pamięć, żeby ta pamięć trwała, trwała dalej u następnych pokoleń i ta książka dawała znać o takich rzeczach strasznych, które przeżyliśmy i żeby więcej w życiu nikt nie przeżył tego, żeby był pokój na świecie, żeby byli wszyscy zadowoleni z życia i żeby można było spokojnie sobie mieszkać i następne pokolenie, żeby takich rzeczy nie spotkało.
Wiceprezydent Piotr Jóźwiak, jak sam przyznał, popełnił grzech wobec tej książki. Nie do końca był przekonany o celowości publikacji, jednak argumenty Janiny Tonickiej, że książka wygląda godniej niż broszury, przekonała go do projektu. Miasto sfinansowało jej wydanie, a w publikacji znalazły się też nowe historie Sybiraków.
Myślę, że można tutaj sparafrazować takie powiedzenie figurujące na jednym z pomników, a mianowicie, jeżeli ludzie zamilkną, a przecież część z tych osób jest coraz starsza, to tak naprawdę te książki wołać będą, one zostaną dla potomnych, wnuków, dzieci czy jeszcze kolejnych pokoleń. Myślę, że to jest wspaniała historia opisana, ale dla nas, leszczyniaków, też chyba ważne jest to, że jest tutaj, dotyczy to w dużej mierze tych Sybiraków, którzy są związani z miastem Lesznem, więc są to takie osobiste wyznania, osobiste wspomnienia wielu osób, którzy uczynili później jako Leszno to miasto, w którym chcą oni funkcjonować i żyć.
W ciągu ostatnich 30 lat Leszno wyjątkowo honoruje Sybiraków tak dotkniętych prześladowaniami. W tej kwestii zachowana jest ciągłość lokalnej władzy. Prezydenci miasta po 1990 roku wspierają Związek Sybiraków.
Też taka refleksja mną ogarnęła, ale ze skromnością, tak, bo rzeczywiście to świadectwo życia, które oni nam dają, przedstawiają w różnej formie, to dla nas jest też taka lekcja i pokory, i pochylenia się nad historią, ale również wykorzystania ich wiedzy i doświadczenia. Póty żyją, mogą dać to świadectwo prawdzie, bo teraz z tą prawdą historyczną jest różnie, a rzeczywiście zaczęło się, tak jak pani powiedziała, od nadania nazwy rondu, pierwszemu rondu, Ronda Sybiraków.
Ale potem mieliśmy kilka takich wydarzeń, które właśnie świadczą o tym, co pani powiedziała na początku, że mają leszczynianie duży szacunek do przeżyć Sybiraków, których jest sporo. Takim dowodem jest to, co to sanktuarium, można powiedzieć, nasze lokalne przy kościele świętego Kazimierza. Pamiętają Państwo, bo zawsze byliście również Telewizja Leszno z tymi wydarzeniami, jak ono pięknie powstawało, jak było oryginalne.
Stalin i aparat jego totalitarnego państwa realizował wobec nich swój zbrodniczy zamysł. Wszystko było zaplanowane. Pierwsze wywózki w głąb Związku Radzieckiego rozpoczęły się w lutym 1940 roku. Ludzie stłoczeni w bydlęcych wagonach w mrozie, bez wody i jedzenia, przewożeni byli na Syberię, do Kazachstanu. Wielu umierało w drodze, opowiadała o tym Franciszka Kania z Leszczyńskiego Związku Sybiraków. Jej wspomnienia są także częścią publikacji. Tak ważne wydarzenie jak promocja książki było okazją do podziękowań wszystkim tym, którzy przyczynili się do jej wydania. Po raz pierwszy kierownictwo związku przyznało dyplomy przyjaciela związku. Otrzymało je 15 osób, m.in. prezydent Łukasz Borowiak, wiceprezydent Piotr Jóźwiak i poseł Jan Dziedziczak. Zarząd Główny przyznał też złote odznaki honorowe za zasługi dla Związku Sybiraków. Otrzymali je Zenon Jóźwiak, kierownik delegatury Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, ksiądz Konrad Rapior, katecheta w drugim liceum, Kamila Sprengel, dyrektor Zespołu Szkół Rolniczo-Budowlanych i Irena Przydrożna, nauczycielka w tej szkole oraz Hanka Włodarczak, dziennikarka telewizji Leszno i wiceprezes Leszczyńskiego Oddziału Związku. Promocję książki uświetnił występ młodzieży z drugiego liceum ogólnokształcącego w Lesznie.
Odeszli zebrany przemocą z uścisków domowych pielerzy, we łzach powiezieni gdzieś nocą. Może ich podróż ucieszy.
Stłoczeni w ciemnościach wagonów, jak sople zawisłe w powietrzu, w tą otchłań nieludzką rzuceni przez tych bez serc i sumienia.
I w tajgach pustkowiu wśród mrozu ciosali swoje przetrwanie, by pamięć ponieść o sobie i o tych, co nie przetrwali.
Wierszami Pieśniami sławieni, w historiach krwią nasiąkniętych, stoją teraz jak drzewa, wspięte wysoko do nieba. Bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich urodzie jest Polska.